Tadeusz Różewicz, List do ludożerców. Kochani ludożercy, nie patrzcie wilkiem na człowieka, który pyta o wolne miejsce w przedziale kolejowym. Zrozumcie, inni ludzie też mają dwie nogi i siedzenie. Kochani ludożercy, poczekajcie chwilę, nie depcie słabszych, nie zgrzytajcie zębami. Zrozumcie, ludzi jest dużo, będzie jeszcze więcej. Więc ustąpcie, posuńcie się trochę. Kochani ludożercy, nie wykupujcie wszystkich świec, sznurowadeł, makaronu. Nie mówcie odwróceni tyłem: ja, mnie, mój, moje. Mój żołądek, mój włos, mój odcisk, moje spodnie, moja żona, moje dzieci, moje zdanie. Kochani ludożercy, nie zjadajmy się, dobrze? Bo nie zmartwychwstaniemy. Naprawdę. Ja z wierszem List do ludożerców spotkałam się po raz pierwszy w pierwszej, może drugiej klasie szkoły gimnazjalnej, gdy był on omawiany na lekcji języka polskiego. Potraktowałam go tak troszeczkę marginesowo, tak można powiedzieć, troszeczkę po macoszemu. Nie widziałam w nim nic takiego, co mogłoby mnie przy nim zostawić, żeby utknął w mojej pamięci. Musiałam go znać, bo tego wymagała podstawa programowa, ale on był dla mnie taką bajeczką. Ale zawsze, gdy miałam jakieś trudne chwile, jakieś takie zwątpienia, może rozczarowania, on gdzieś tam się w moich myślach pojawiał i pomimo tego, że wydawało mi się, że jednak świadomie na niego uwagi nie zwróciłam, to gdzieś on tam jednak w moim umyśle został. I dopiero później, gdy tak można powiedzieć, że dorosłam do tego wiersza, dużo zrozumiałam, zobaczyłam, jaki on jest piękny, jaką ma ponadczasową puentę. I tak jak teraz, czy tak jak 50 lat temu, czy za 50, a może nawet 100 lat, ludzie tak samo będą, mam nadzieję, o nim myśleć. List do ludożerców, ale kim są ci ludożercy? Mi się wydaje, że tymi ludożercami podmiot liryczny nazywa ludzi, którzy, mówiąc najprościej, są źli, którzy nie mają na względzie innych, którzy są nawet zatraconymi egoistami, wpatrzonymi tylko w siebie, w swoje potrzeby. Nie patrzą oni na innych, nie współczują im, nie mają dla nich żadnego zrozumienia i nigdy nie liczą się z ich zdaniem.
Dla nich najważniejsze jest tylko ja, mnie, mój i moje. Wszystko, co się zwiąże tylko z nimi. Ludzie wrażliwi są, można powiedzieć, deptani przez ludożerców. Czasami pod naporem tych ludożerców, których jest znacznie więcej na tym świecie, są tak jakby zatracani i oni czasami sami wątpią w siebie, w swoje możliwości i w to, że to, co robią, jest inne niż być powinno. Podmiot liryczny porównuje ludzi, tych ludożerców, do zwierząt. Mówi o nich: nie patrzcie wilkiem, czyli takie, albo nie zjadajcie się, czyli takie podsuwa takie typowo zwierzęce instynkty. Świadczyć to może o tym, że to ludożerstwo prowadzi do zatracenia samego siebie, zatracenia ludzkiej osobowości i godności. Przez to tracimy to, co różni nas od zwierząt, tracimy swoją godność. A zjadając godność swoją, zjadamy również godność innych ludzi. I pomimo tego, że zostaliśmy stworzeni tak, żeby różnić się od zwierząt, jednak sami jakoś tego nie przyjmujemy, zatracamy tą granicę. A gdy będziemy się zjadać, to nie zmartwychwstaniemy. Naprawdę.